Do ciebie. Powiedzenia Zen. Rōshi Kōdō Sawaki. Tłumaczenie z angielskiego Dōkō Bukała. Redakcja językowa Katarzyna Misiak, Gabriela Bukała. Tłumaczenie na angielski Muhō Nöelke i Jesse Haasch. Tytuł oryginału japońskiego Zen ni kike Sawaki Kōdō Rōshi no Kotoba. Opracowanie Shūsoku Kushiya. Źródło tekstu portal mahajana kropka p l. Przedmowa. Roshi Kosho Uchiyama. Zostałem wyświęcony na mnicha ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, w tym samym dniu, w którym wybuchła wojna pomiędzy Japonią a Ameryką. Następnie podążałem za Roshim Sawaki dokładnie przez dwadzieścia cztery lata, aż do jego śmierci dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Mój nauczyciel nie miał stałego miejsca zamieszkania, lecz cały czas podróżował. Jednakże każdego miesiąca spędzał w Antaiji około tygodnia prowadząc sesshin, początkowo przez pięć, a potem przez trzy dni. W czasie tych sesshin wygłaszał mowy dharmy, a ja zapisywałem zdania, które wydawały mi się szczególnie ważnym wyrazem dharmy. Wraz z upływem lat ilość tych zapisków urosła do ogromnych rozmiarów. Ponieważ byłoby marnotrawstwem, aby te notatki pozostały jedynie w moich notesach, zacząłem je co miesiąc publikować w periodyku zatytułowanym Hensho, wydawanym przez świątynię Myogenji z Nagoya. Wiele z tych powiedzeń Roshiego Sawaki pojawiło się tam drukiem po raz pierwszy. Wiele lat po śmierci Roshiego inny wydawca zainteresował się wznowieniem tych artykułów i takie też było moje życzenie. Jednakże mój podeszły wiek zmusił mnie do zrezygnowania z zadania przeorganizowania i opublikowania tego ogromnego zbioru fragmentów. Przekazałem więc tą pracę Shūsoku Kushiya, który jest moim uczniem od siedemnastu lat i obecnie opiekuje się mną dzień i noc, tak jak ja zajmowałem się Roshim Sawaki. Shusoku był zachwycony tym zadaniem i zagłębił się w powiedzenia Roshiego Sawaki, nauczyciela jego własnego nauczyciela. W sposobie zaaranżowania tych fragmentów czytelnik odnajdzie młodzieńczego, nowoczesnego ducha Shusoku. Posortował on fragmenty w rozdziały zaczynające się od Do ciebie który. Dzięki temu czytelnik może lepiej zorientować się w zawartości książki i otworzyć ją na rozdziale, który jest akurat najbardziej adekwatny w danej chwili. W ten sposób czytelnik może stopniowo zainteresować się innymi rozdziałami, poszerzając i pogłębiając krok za krokiem rozumienie nauk Roshiego Sawaki. Bardzo jestem zadowolony z tego podejścia. Każdy z cytatów ma fascynującą siłę, która zostałaby zmarnowana, gdyby fragmenty były jedynie ułożone jeden za drugim w sposób przypadkowy.
Zgubiłby się w ten sposób punkt skupienia. Żaden z tych cytatów nie zasługuje na to, aby go szybko przeczytać i zapomnieć o nim, ponieważ wszystkie dotyczą nas samych. Ich głębsze znaczenie jest odkrywane dopiero, kiedy damy sobie czas na przerzucie i przetrawienie ich w spokoju i zobaczenie umysłu w świetle starożytnych nauk. Mam nadzieję, że słowa mojego nauczyciela przenikną ciało i kości, stając się częścią was samych, ponieważ ta książka reprezentuje żywe nauczanie Roshiego Sawaki. Mam nadzieję, że słowo pisane oddaje ciepło nieodłącznie związane z tymi żywymi naukami. Poprzez fakt, że mój uczeń Kushiya jako część swojej własnej praktyki przedstawił te aforyzmy w tak świeży i młodzieńczy sposób, tu jednoczą się trzy pokolenia nauczycieli i uczniów. Jestem pewien, że Roshi Sawaki byłby bardzo zadowolony z takiego rezultatu.